I witam was w takiej minigierce, taki przegląd minigierki, bo raczej wątpię, żebyście chcieli z tego serię. Chyba że chcecie, to dajcie znać w komentarzu, to oczywiście inne piosenki też również będą grane. Słuchajcie, Music Masters jest to gra rytmiczna, muzyczna, słuchajcie. Czekaj. Nie, spokojnie, to nie o to chodzi. Za chwileczkę ruszamy z mapką. Mam nadzieję, bo tutorial na razie ruszył. Ja tutorial już znam, także ja nie potrzebuję tutoriali. Słuchajcie, chodzi o to, i to jest bardzo podobna gra do Guitar Hero. O co chodzi w tej grze? W tej grze chodzi o to, żeby po prostu klikać w lewe przyciski myszy, lewym przyciskiem myszy. Nie, prawym. O. Jedynie dobrze mi. Nacisnąłem shift i teraz mi się wzięło. Dobrze mi idzie. Jestem drugi. Byłem drugi, bo początku nie ogarnąłem. Jakbym ogarnął początek, to bym to wygrał. Ale miałem 97,69%, <coughs> sorry. Także i tak całkiem nieźle, bo zapomniałem po prostu, że to prawym przyciskiem myszy trzeba. Jeszcze raz chcę. Tutaj są gracze, okej. Zagramy sobie teraz może na drugiej. Pump, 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 pump. Tak się nazywa mapa. O ile damy radę. Bo nie wiem, jak tam z głosowaniem. Ja zagłosowałem. No i czekamy tylko teraz na osoby. Pół minutki i zaraz rozpoczynamy kolejną tak naprawdę. Co bym sobie mógł zagrać jeszcze?
Tum, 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 tum. <laughs> Specjalnie po to muzyki nie wgrałem, takie cichutko będzie, słuchajcie, możecie zostawić teraz taka specjalna promocja na łapki w górę, jest, zapomniałem powiedzieć w ostatnim odcinku, ale teraz you know what you're doing, so relax for a bit. Słuchajcie, to jest specjalna promocja na łapki w górę, oczywiście dzisiaj wyjątkowo, teraz, jeżeli w ciągu najbliższych 20 sekund zostawicie łapkę w górę, to przyjdzie do was sam Slash z Guns N' Roses i nauczy was, jak grać na harmonice. On nie będzie grał na gitarze, nauczy was grać na harmonice. Nie wiem, czy on umie grać na harmonice. No, przyjdzie do was Slash i nauczy was grać na harmonice. No. Tak dokładnie się dzieje. Do mnie przyszedł, powiem wam, gdzie zostawiłem i przyniósł mi harmonikę, ale ona jest tam dalej, to ja nie będę po nią sięgał, ale mam harmonikę, ale nie chce mi się po nią iść. A mam harmonikę, naprawdę mam harmonikę. Dobra, za chwilę, dobra, flash mob. O, to będzie jakieś chyba ciężkie. O Boże, ale zrąbałem to. O Boże, to jest hardcore. No nie przegonię go na pewno. No ale trzecie miejsce miałem, 20 096 i 86%. Także bardzo ładny wynik. Uważam, że byłem całkiem niezły. I zagramy sobie jeszcze jedną arenkę. Myślę, że damy radę jeszcze jedną sobie zagrać, słuchajcie.
O, chyba już... No wchodźmy, może tutaj damy radę, czy nie damy rady? Damy radę, jak najbardziej. Trzy osoby już biły. Także zaraz będą jeszcze... Bije cała reszta. A wam pokażę, jak się przechodzi parkury. Proszę bardzo, parkury, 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 parkury. Tu hamujemy, tutaj hamujemy, tutaj proszę bardzo pięknie. Hyc, hyc, dobra, hyc. I tutaj hyc. Zastanawiam się... Nie, z tego nie można tak od razu podskoczyć. Tu jest... Ja did it! A tu masz... GoPro? Of course I GoPro. Jo! Oh shit. <laughs> Nie, tu jeszcze raz. Może tym sobie przejdę, może przejdę sobie na tym. Hyc, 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 hyc. Kuźwa. Zabrakło mi trochę. No, dobra. O! No shit, nie, nie mogę. Ale coś czuję, że z tego raczej nic nie będzie. Czekajcie, o to czekaj, to ja sobie wpiszę hub w takim razie. Ja wiem, że tam chyba coś mam jeszcze tutaj do wylosowania, także pójdziemy sobie zrobić loterię na kolejne odcinki, uwaga. Naprawdę. 44 tokeny. Jezu, dlaczego nawet w losowaniu muszę być słaby? Dawaj jeszcze raz, Music Masters. Jedna osoba jest tylko. Dlaczego? O, patrz, on może, nie? Dlaczego ty możesz, a ja nie mogę? Masz. Gdzie jest tam ten gościu? Mogę tylko strzelać raz na 2 sekundy. Masz. O, to był ten. Nie, to nie był ten. Lol, w ogóle jaki skin on ma. Coś się zmieniło? Nie, tylko dwie osoby są. O, jaki fajny skin. Ja cię nie mogę, ja też chcę taki. Ja chcę taki skin. LOL. Robimy przegląd skinów. Ten jaki uśmiech. A to jest ten z Pora na przygodę, tak? Trzy osoby, cztery. No wciąż za mało, no wciąż za mało. Ja bym chciał tu zagrać. Sześć osób. Ty, w sumie może damy radę jeszcze, wiecie? Może w sumie jeszcze damy radę. Hyc. O, dobra, udało się. Kuźwa. Sześć osób, dobra, 7.
Dobra, polecimy w takim razie. Jest 8 osób, został czas skrócony, to polecimy jeszcze jedną mapę. Ja może sobie zagłosuję na pump the pump the pump the pump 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 pump. Dobra, zaraz lecimy. Demet. To ostatnia będzie runda, bo chciałem właśnie taki, żeby trzy były. Może będzie coś innego. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Bo bym chciał, żeby było dobrze. Jaka będzie mapa, bo jeszcze nie wiem. Duru. Nie ma na razie podanego. Dobra, zaraz będzie. Zaraz będzie. A ja nie umiem przechodzić parkurów. <laughs> Ja nie umiem przechodzić parkurów, panie. Ja jestem prostym człowiekiem, parkurów nie znam ja. Ja chcę na różowe. Gdzie jest różowe? Tam jest różowe. Ja chcę tam. Tam, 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 tam. 2, 4, 6, 8. Wiecie co, powiem wam, że jest strasznie ciężko wbić na tę mapę, ponieważ mało osób jest jeszcze zainteresowanych. Gdzie ja tu stoisz, ty? O, ale ty jesteś kociak. Czemu mnie bijesz? Weź, idź sobie. Dobra. Zaraz ruszamy. O, jestem na różowym, ale fajnie. O, jest moja mapa. O! Ale jestem dobry w to. Raz, dwa, trzy. <laughs> Pist, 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 pist. Kto prowadzi jak nie ja? No ja prowadzę, no. O, będziemy. Pist, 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 pist. One tak nieregularnie strasznie spadają. Łatwo robnąć się.
Długa piosenka. Fuck yeah! 100%! 100%! 100%! 100%! 100%! 100%! 100%! Nie wiem, czy mówiłem. Patrzcie. First place, Mr. Hunter Bright, 100 fucking procent. Tak się gra. Tak się gra. Wy mordy moje, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie i to by było na tyle. Pamiętajcie, specjalna promocja. Teraz drugą promocję dam, bo ja zawsze lubię dawać promocję. Jeżeli zostawicie w tym momencie łapkę w górę, będziecie mogli zrobić tak w prawdziwym życiu. To jest bardzo dobre. Ja się z wami żegnam do następnego i trzymajcie się. Yo!